Suzuki GSR750, rocznik 2012, jak pamiętam. Może być troszkę głos taki zachrypnięty, ale lekkie tam przeziębienie. I tak, dlaczego wleciała na podnośnik tak szybko i dlaczego już jest zbiornik w górze? Wczoraj przewieziona, dziś odpalam rano, ponieważ cyka, klepie tak charakterystycznie. No takie mocne cykanie, klepanie. Myślę sobie, odpalę po nocy, jak wejdzie na ssanie, zobaczymy, czy ten dźwięk się z czasem z rozgrzaniem wycisza, czyli powiedzmy coś by tam nakierowało w stronę uszczelek pod kolektorami, bo to często jak są niedokręcone, czy tam troszkę dmucha, to troszkę po rozgrzaniu się to wycisza minimalnie. Coś tam by jakiś podgląd był. Odpalam FI i dziwna praca. Błąd FI świeci. Podpinam sobie komputerek. Jak to ładnie pisało, jak to było napisane ładnie. Obwód wtryskiwacza pierwszego bodajże, czyli nie chodzi na jeden gar. Po odpięciu wtryskiwacza podczas pracy silnika wtryskiwacza numer 1. Wybacz, a to nie będę jedną ręką się tu... O, nie ma w ogóle zmiany w pracy silnika. No czyli po prostu nie ma sygnału pewnie na pierwszy cylinder. Wyciągnąłem sobie sterownik, myślę, może gdzieś coś się wypięło, może coś nie gra, może jakiś kabelek. Moim oczom ukazały się takie patenty. Gdzieś tam pewnie jakaś ścieżka przerwana czy coś, czyli jakiś modzik pewnie można tutaj w tym motocyklu zrobić, typu przerwanie jakiejś ścieżki lub jakiegoś tam innego rezystorka. Czyli nakieruje to, że może coś nie tak ze sterownikiem. No, cholera wie. Druga sprawa. Jest tutaj założony quick shifter. Nie wiem, czy działa, nie było mi się dane jeszcze przejechać. Jest założony, właściciel sam zakładał. Fajna sprawa. <clears throat> I tak właśnie, tylko muszę sobie airboxa ściągnąć. Sprawdzić, czy gdzieś coś się tam nie wypięło, ale to by był straszny pech. Aby się akurat tak stało po nocy, chyba że jakiś cór co przegryzł. I też jedna rzecz, którą zauważyłem. Przewód paliwowy ten, widać, że jest załamany w tym miejscu, a gdy... Cholera, braknie mi rąk. A gdy kładziemy zbiornik, no to po prostu on się załamuje do tego stopnia. Widać, że on jest praktycznie zagnieciony. Załamuje się tak, że ten kawałek dotyka wtyczki, a w związku z tym mamy zagięcie całkowite. Także on chyba też, myślę, troszkę słabszy był, bo tak jak mówię, załamany jest zupełnie załamany. Także pompa ile tam przepcha, to przepcha, ale strata na pewno na wydajności tam była. No to palicho, tutaj jest sprawdzać zaworki, przegląd taki standardowy, rozrządzik do sprawdzania, płyny, jakieś tam świece, te rzeczy. No ale ten Ten brak pracy na trzecim cylindrze, na pierwszym cylindrze, czego na trzecim mówię? Na pierwszym cylindrze, czyli pierwszy z tamtej strony, z lewej, na motocyklu siedząc, to troszkę upierdliwy. Czy to się skończy wymianą sterownika ze stacyjką, z zamkami, z wlewem paliwa? Kto wie, nie lubię takich rzeczy osobiście. Dobra, porozkręcam, sprawdzę, czy faktycznie tam się nic nigdzie nie wypięło. No ale no, wątpię, wtryskiwacz nie ma tam raczej innych wtyczek. No to jeśli by się coś tam głównego wypięło z wtyczce, to by nie chodziły wszystkie cztery, a tutaj tylko jedna, także obawiam się, że nic z tego. Dobra, działam, zobaczymy, co tam po drodze wyjdzie. Może coś znajdę akurat. Jeszcze chwilka, aby nie było, może pokażę. Klepanie też będzie słychać. Wtyczka wpięta. Sprzęgiełko wcisnąć, uwaga, uwaga. Klepanie, myślę, słychać wyraźnie. Brak zmiany pracy. Jak i świecący błąd. Gdy wypniemy, to już tam pal licho wtryskiwacz numer 2. No słychać zmianę i przestaje klepać, co ciekawsze. A wtryskiwacz numer 1. Wtryskiwacz numer 1, brak zmian. Także no, upierdliwy temat. Miejmy nadzieję, że coś znajdę. I co? Magia działa. Całe szczęście obyło się bez wymiany jakichś tam elementów. No, taka można powiedzieć drobnica. Odpiąłem sobie quick shiftera, przegnałem kabelki, sprawdziłem przejścia. No i eureka, znalazło się. Jak widać, na zielono ten błąd, który był. Także wszystko bajeczka. Dobrze, bo takie szukanie, kombinowanie ze sterownikami to tylko niepotrzebny czas stracony i pieniądze. Komin jest dobry, nie ma co. No to elegancko, można działać dalej. Suzuki GSR 750, mało popularny, 600 jest więcej, a 750 wiele na drogach nie widać. Rocznik 2012. I pełen taki przeglądzik. Troszkę już porozkręcany, między innymi ściągnięta kanapa. Dlaczego?
Bo na drugi dzień po dostarczeniu przez właściciela na 3 cylindry mi zaczął chodzić. Na pierwszy lewy nie chodził. A to tam udało się temat rozwiązać. Sterownik wyciągnięty, bo tak sobie patrzyłem, czy czasem coś tam gdzieś się nie wypięło, nie wysunęło, ale nie. <clears throat> Z tego co kojarzę, mamy tutaj 24 tysiące przebiegu, tak czy nie tak? 24 618. I jest to przebieg podobno pewien, gdyż maszyna od pierwszego właściciela chyba kupiona. Coś takiego, nie pamiętam dokładnie. I tak, pełen przeglądzik do sprawdzenia luzy zaworowe, łańcuszek rozrządu. No z tym przebiegiem raczej tam nie podejrzewam jakiś wymian łańcucha, no ale wiadomo, różnie może być, czasem bywało różnie, mimo też 20 parę tysięcy przebiegu, łańcuszek już kwadratowy. Oby z jednej strony nie było konieczności jego wymiany. Już tu mamy śrubę od napinacza, ale to ona też, jeśli będzie konieczność zluzowania napinacza <coughs> w celu wymiany wałeczków, może tam troszkę mogę kasznąć czasem, bo troszkę mnie tak sponiewierało. Jeśli będzie konieczność poprawy luzów zaworowych, wałki do podniesienia, a co za tym idzie napinacz do zluzowania, a co następne za tym idzie, tędy go możemy rozluzować, że tak powiem. Więc będzie trzeba silnik opuścić, no niestety. Tak to sobie w Suzuki umyśleli. I to w wielu modelach, czego to tak jest, nie wiem. Tak jakby to celowe było. Zawsze jest śruba jakaś za ramą. W starszych GSR-ach, no i ogólnie w DL-kach też, SV-kach. Tu mamy śrubę łączącą powiedzmy komorę łańcucha z blokiem, taka troszkę usztywniająca, a tutaj zrobili znowu za napinaczem. No nieważne, olej już spuszczony to jakiś czas temu. Oczko czyste oleju, także wszystko dobrze. Filterek tu był, pamiętam, KN-a, także taki też wleci. Póki co jak go widać, nie ma go. Płyn hamulcowy, płyn chłodniczy, świece, filtr powietrza tutaj jest KN i właściciel go tam czyścił niedawno. Drobną modyfikację przejdzie sterownik. Jakieś tam temperaturki, te sprawy. Coś tam się pogrzebie. A tymczasem co? <coughs> A właśnie to. A tymczasem zbiornik do góry. No i rozkręcamy. Patrzmy, co tam jest w środku. Aż ciekaw jestem. Płyn hamulcowy też będzie świeży. Widać, troszkę już herbata się zrobiła z tyłu. No zobaczymy. Łożyska w kołach chyba też do sprawdzenia. Zobaczymy, co tam Suzuki pokaże, coś tam w środku ma. Także kolejny temat. Pewnie jak troszkę silnik porozkręcam i się sprawdzi, czy trzeba go opuścić, czy też nie. Będziemy widzieć.
Długo się maszyna GSR ponownie. Długo się maszyna wystała, wyczekała na części, a i też i troszkę mnie tam rozłożyło przez kilka dni. Nie wiem, czy ja to mówiłem już, czy nie. Żaden zawór nie do poprawy, nic nie trzeba regulować. No, a mały przebieg, no to nie ma się co tutaj oszukiwać. To tak.
Poskładam górę. <clears throat> Poskładam górę, jak widać, <clears throat> aby sobie wszystko tam schło i tak dalej. Później no, cały tutaj dolot założę, wszystko tak jak być powinno. Układ wydechowy, jak można zauważyć, brakuje go. No i później po odpaleniu TPS-y, podciśnienia i tak dalej. Tutaj fanty potrzebne, no tutaj mam stare cewki, jakieś tam tutaj te pokrywki od dopalania spalin, różne takie rzeczy. Tutaj uszczelek, no wiele nie trzeba było, jedynie pod pokrywę zaworów komplecik, świece i uszczelki pod wydech, filterek oleju i sterownik, ponieważ tam drobną modyfikację przejdzie. Ojej, ale <coughs> to po kolei, że tak powiem, troszkę mnie jeszcze dusi, ale jest dobrze, tendencja idzie ku poprawie. Płyn chłodniczy zalany nowy, hamulcowy też, jak widać w porównaniu do tego, co było, też nowy. Nie będę przeciągał, bo szczerze mówiąc nie chce mi się gadać za bardzo. Zakładam pokrywę, świecę, całą puchę, tak jak mówiłem, i widzimy się troszkę później. No to pozostało wgrać oprogramowanie, jak widać podpięte wszystko. Lekkie popsy, plus tam kilka, że tak powiem, zmian. Obniżenie temperatury wiatraka i takie tam różne. Dobra. Powinno być wszystko. Tak, zgadzam się. A, muszę zapisać sobie jeszcze. Niech będzie. Wszystko akceptujemy. Jest ok. Będzie leciało czy nie będzie? Zaczęło mrugać, także chyba dobrze. Pokaże się coś? Czy się nic nie pokaże? No jest, leci. Dobra, leci paseczek, także niech sobie pójdzie do końca i będzie odpalenie. Zobaczymy, czy się uda. Lekkie wahnięcia są, ale idzie ładnie. Zaraz się pewnie kamerka wyłączy, coś się nie może naładować dzisiaj. Chyba bateria pomału umiera. Może być jak najbardziej. Jest dobrze. Jedynie trzecia cyferka się zmienia. Idzie równiutko. Założę mu puchę, podepnę map sensor na wszystkie cztery krótce. Puszka z filtrem. Poskładać do kupy i gotowy. Sterownik na razie tak. Jeśli by coś było nie tak, to jest, <coughs> że tak powiem, szybki demontaż.
TPS-y, jak widać, przepustnice do góry podniesione. Miernik odpalić, a czy najpierw jeszcze sobie zapłon włączę, wpiąć się w odpowiednie, że tak powiem, piny, ponieważ jedno mamy zasilanie stałe, czyli pewnie 5 V, a drugie po TPS-ie. Także to sobie zaraz ogarnę. Błędy pokasowane od ABS-u również też coś tam było. Także teraz odepnę diagnostykę, odepnę sobie sterownik. Wcześniej wyłączałem zapłon. <clears throat> I go umieszczę tam, gdzie być powinien. Jak widać, plastiki poskręcane. Bak również. Przewód paliwowy jest dobrze. Jest w porządku. Tak. No więc co, tak jak mówiłem, ten sterownik, moje kabelki, olej. Jest dobrze. I co? I będzie gotowy. Także jak tylko części się pojawiły, poszło całkiem sprawnie. No, już patyczek, tak? A no przecież. To jest najważniejsza rzecz, jaka może być. Patyczek. Sprzęt jak widać stoi. I może tak opowiem co i jak. Co było robione, to chyba tam po drodze omawiałem. <clears throat> Troszkę się zeszło, ponieważ trzeba było czekać na części. Jak już części były, to mnie rozłożyło znowu. No jest jak jest. Ale finalnie gotowy. <clears throat> Ustawione, sprawdzone wszystko, powymieniane płyny. <clears throat> Obniżona temperatura wiatraka, tak jak mówiłem. <clears throat> Kilka zmian w sterowniku. Troszkę ekologii usunięte. No. Jeszcze nie ma hamowni, będzie pewnie na wiosnę. Ale z tych zmian tak zwane lekkie popsy, no jak to można wymusić, nie mając hamowni? Kilka razy przegazować i coś tam już słychać. W czasie jazdy jest dużo bardziej to słyszalne, ponieważ ja się już bawiłem jeszcze gdy była pogoda troszkę lepsza, ja byłem w lepszym stanie. Także już wiem, że będzie to, co ma być. Nie wiem, na ile to kamera zbiera, ale na żywo słychać takie już pierdnięcia nawet przy gazówce. Psie, bo se nos opalisz. Myślę, że słychać. Chyba wiadomo, o co mi chodzi. Nawet przy spuszczeniu z gazu już są takie popsy tak zwane, nie? A jak będzie hamownia, to można sprawdzić dużo, <sighs> dużo lepiej. No co? To zgaszę, niech ostygnie, nie będę go tu grzał.
Przetrzymam ze 2 dni i będzie gotowy. Tak to się udało porobić wszystko.